Cześć. Dzisiejszy vlog będzie o zmianach. Wyjeżdżałem z miasta i padał deszcz. Mówię, idealna pogoda, żeby wyjść gdzieś na spacer taki lekko górski. Przyjeżdżam tutaj i okazuje się, że a, <laughs> tutaj pada śnieg. A to jest zaledwie pięć czy tam sześć kilometrów od mojego miejsca zamieszkania, więc <laughs> jestem trochę w szoku. Ale aura jest piękna tam w tle, jeszcze słyszycie samochody, bo jestem blisko drogi. Ostatni raz jak tędy szedłem, to był ten mój wypad taki zimowy, którego nie udało mi się skończyć. Gdzieś tam były rolki z tego na Instagramie e, porobione. Rolki? Nie. Stories. <laughs> Ja też się nie znam w te Instagramy. I też nie bardzo chcę się znać, może dlatego tak. Nieważne, nie o tym miałem mówić. Ostatnio jak tutaj szedłem, to ta droga była całkiem do przejścia, a teraz już początek. Ledwo, ledwo początek, chociaż aura jest identyczna jak ostatnio, gdy tu byłem. I okazuje się, że jest pełno połamanych drzew. Nie tylko takich dużych, ale też pełno małych gałęzi takich leży. Tego wcześniej nie było. Chociaż też widzę, część jest e, piłowana, więc może to nie tylko zwalone drzewa. No mniejsza z tym. Ale jest zupełnie inaczej niż jak byłem to ostatnio. Nie byłem wcale tak dawno. Także to taki tylko przerywnik w tym, w tej wędrówce. Ta wędrówka nie będzie jakoś długa dzisiaj. Chciałem wam parę rzeczy opowiedzieć. W sumie dla siebie nagrać. Takich przemyśleń. Już jesteśmy coraz dalej od ulicy, coraz mniej ją słychać, coraz więcej ptaków śpiewa. Ach, jest cudownie. <laughs> Nie spodziewałem się, że jeszcze w tym roku załapię się na taką zimową aurę.
Sobie kawałek skróciłem przez taką polanę. Nie chciałem szukać szlaku, bo ten szlak tak w jednym miejscu na samym początku zanika. Ciężko go znaleźć między drzewami. Mm, ale już jestem na szlaku z powrotem. Wróciłem i szukam jakiegoś fajnego pieńka, żeby sobie was postawić <laughs> i do was pogadać. Czekajcie, bo chyba za blisko. Nie chcecie aż tak z bliska mnie oglądać. No więc szukam sobie fajnego pieńka, żeby na spokojnie sobie do was pogadać. Odpalić sobie kawkę i, i jak tylko znajdę, to, to na pewno się o tym dowiecie. <laughs> Dobra, idę dalej. To jest taka sytuacja. Nie wiem, czy to widać. Ale jak widać, to, to też pewnie to widzicie. <laughs> Nieważne, już pierdzielę głupoty. Dawno nie nagrywałem. Nie, dawno w sumie. No, chociaż nie, dawno. Nagrywałem na początku stycznia, jest koniec lutego. Miały być vlogi co miesiąc. Myślałem, że uda mi się nagrać wczoraj, ale już e, byłem dość zmęczony, więc odpuściłem, przełożyłem sobie to na dzisiaj. Nie chciałem też w pośpiechu jechać gdzieś nagrywać. E, I stwierdziłem, że po prostu zabiorę was dzisiaj i pogadam sobie do was e, na łonie natury. Także taka sytuacja. Dobra, do za chwilę. Ej, w ogóle czajcie, jaka miejscówka. Kto chce tutaj ze mną na sesję? <laughs> Nie, tak poważnie, mega fajne miejsce. Oczywiście jakby ktoś chciał, to zapraszam na sesję. A możemy się wybrać w to miejsce, ono jest całkiem blisko. Nie trzeba dużo wędrować. Ale tak poza tym to myślałem, że tutaj nagram, ale muszę się trochę garbić, jak do was mówię, więc mm, zaraz wykombinuję może jakiś stołek albo coś. <laughs> O, chyba nawet jeden upatrzyłem. Chociaż nie chciałbym tutaj przedstawiać tej przyrody, bo to wszystko e, niesamowicie wygląda. Magiczne miejsce. Ale dobra, mniejsza z tym. Szukam chyba stołka i... O, nawet tu jest blisko jeden. I spróbuję jakoś to ustawić tak, żeby się fajnie nagrywało. I nie musiałbym takiej pozy przybierać jak teraz.
Tutaj mam krople na obiektywie, fajny efekt to daje. Także jak chcecie fajnych efektów na swoich zdjęciach, to pokropcie sobie na obiektyw. To daje mega fajne efekty. Jak nie próbowaliście, to tylko ostrożnie z tym, ja tak jeden obiektyw spaliłem i, <laughs> i już go nie ma ze mną. Ale ten, mm, to taki off-top. <laughs> Znalazłem fajny pieniek, nie muszę, nie muszę siedzieć, a nie lubię za bardzo siedzieć. Wyciągam kawę. Czekajcie, wyciągnę sobie kawę. Tu, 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 tu. Uda mi się? Uda mi się jedną ręką, czy nie bardzo? Okej. Udało się. Zamieszam sobie. O, tam cukier jest. <laughs> Tajemniczy składnik. Bo to taka nie najlepsza kawa świata, więc sobie ją posłodziłem tak dla przyjemności. Ten vlog będzie takim vlogiem przemyśleniowym. Muszę pamiętać, żeby mówić do przodu, bo mikrofon nie będzie zbierał, jak obracam głowę. A, więc nawet jak będę unikał tego spojrzenia prosto w obiektyw, <laughs> to nie mogę za bardzo obracać głowy, kiedy mówię. Jak nie mówię, to mogę. <laughs> Mniejsza z tym. <laughs> Dzisiaj gadam dużo głupot. Dużo myśli ostatnio takich miałem. W sumie przez ostatnie trzy lata zastanawiałem się, co z tą moją fotografią ślubną i ogólnie z fotografią, bo czułem taki, nie, nie powiem, że czułem kryzys fotograficzny czy coś w tym stylu, ale taki przesyt. Może nie przesyt nawet moją fotografią, ale całą tą taką branżą ślubną, tą pogonią za klientem, tym, e, czekajcie, drzewo mnie zaczepia, tym takim instra-, instagramowym e, trybem życia, reklamowaniem się. Ja nie, nie jestem osobą, która lubi się w jakikolwiek sposób sprzedawać i mówić, że ła, zostało mi tam dwa terminy, <laughs> tylko wiecie, że to ściema. Ludzie tak piszą, fotografowie, nie wierzcie w to. <laughs> Sprzedałem wam sekret fotograficzny. <laughs> Ale mniejsza z tym. E, nie lubię takiego czegoś takiego, takiej... Ludzie udają prawdziwych, a tak naprawdę to w większości przypadków. Jest dużo ludzi, którzy są prawdziwi w tym, co robią. Oczywiście nie mówię, że nie. Ale w większości przypadków jest to takie sztuczne, zwłaszcza kiedy teraz widzi się tak, tak wielu takich samych fotografów, którzy robią to samo i nie, nie potrafią, jakby chcą dotrzeć do, do, do celu tą samą drogą, co, co inni, po przetartych szlakach. A ja jestem osobą, która a, ma taką buntowniczą naturę i bardzo lubię pod prąd. Kiedy gdzieś tam wszyscy już się zbierają w jednym miejscu, to ja lubię z tego miejsca wyjść. I do, do czego zmierzam? Do tego, że właśnie postanowiłem opuścić tą fotografię ślubną. Fotografii samej w sobie nie opuszczam, bo jest to ciągle jedna z moich największych pasji i, i takich dróg życiowych.
Szukam swojego sposobu na Instagrama, żeby on był mój i, i żeby odszedł już całkiem od fotografii ślubnej, żeby nie kojarzył się. Oczywiście chcę robić jeden, dwa śluby, maksymalnie dwa śluby w ciągu roku, bo to jest mega, mega taki plac treningowy, <laughs> że tak to nazwę. I niesamowite miejsce do opowie- opowiadania jakiejkolwiek historii. W tym przypadku właśnie dwójki zakochanych ludzi. E, więc te, te, cały czas ta fotografia ze mną zostaje, ale e, z takich rzeczy, które dzieją się u mnie i przez które właśnie między innymi ten vlog jest taki dość opóźniony, nie licząc chorób i tam innych <laughs> perypetii życiowych, e, to jest to to, że wróciłem na etat i e, jestem mega z tego zadowolony, bo w momencie, kiedy wróciłem i zacząłem tą energię pożytkować, te nadmiary energii, które gdzieś tam we mnie tkwiły, a nie mogły wypłynąć, zacząłem pożytkować na jakąś pracę taką fizyczno-techniczną, <laughs> że tak to nazwę, to, to, to mega czuję taką inspirację i chęć działania w różnych jakichś, w różnych jakichś, w różnych innych aspektach mojego życia. I czy to fotografia, czy to właśnie wychodzenie, planowanie jakichś szlaków, rozmyślanie o różnych rzeczach, które gdzieś tam w przyszłości będą się wydarzały, czy właśnie YouTube, o którym te, też cały czas myślę. Mm, ale ten miesiąc sprawił, że kurde, to drzewo mnie strasznie zaczepia. Ten miesiąc sprawił, że gdzieś tam e, właśnie zacząłem na nowo odkrywać siebie w wielu aspektach. I wracając do, ten, do tego etatu, to, wróci, to trafiłem, trafiłem, to trafiłem do takiej e, świetnej firmy. Nie nazwałbym tego nawet firmą, powiedziałbym, że to jest e, taki projekt, nie wiem, czy kojarzycie e, kombuchę, e, taki napój. E, jest to cudo kombucha. Okazało się, że są bardzo blisko mnie, więc po pierwsze wysłałem C V, bo gdzieś tam pojawiło się ogłoszenie. Po drugie napisałem na Instagramie, że jestem bardzo zainteresowany uczestniczeniem w tym. I, i udało się. Jestem częścią tego, tego projektu na ten moment. Zobaczymy, jak dalej będzie się rozwijała ta historia. A, ale no, jak na razie muszę przyznać, że jest to coś niesamowitego, coś nowego i, i fajnie jest w tym być i odkrywać nowe rzeczy i siebie na nowo. Więc takie, takie przemyślenia różne gdzieś tam mnie nachodzą i, i nimi się chciałem podzielić. Czekajcie, sprawdzę, czy gdzieś mi bateria się nie rozładowała. A, no nie, wszystko się pięknie nagrywa, więc super. Akurat mam taki słowotok, że <laughs> smutno by było, gdyby to się nie nagrało. Jeszcze może się okazać, że gdzieś autofokus był wyłączony i znowu będę miał ostrość na drzewa. No ale trudno, jakoś będziecie musieli to przeżyć chyba, bo wydaje mi się, że to, co nagrywam i mówię w tym momencie, jest jakieś sensowne i, i, i rzeczowe. <laughs> Także zdrówko za ten nowy etap. <laughs> Jeszcze kawą.
Miałem zabrać sobie kombuczkę na drogę dzisiaj, ale jakoś tak na szybko się pakowałem, że została w domu. Także, e, także tyle w tym temacie takich jakby moich poczynań, tego co się dzieje. Ostatnio też zrobiłem super sesję z dziewczynami. Można je zobaczyć na Instagramie. Myślę, że ten Instagram będzie właśnie gdzieś taką przeplatanką życia codziennego. Takich sesji, gdzieś jakichś projektów mniejszych i większych. A jakiś tam być może wyprawowych, znaczy nie jakieś, na pewno wyprawowe rzeczy będą się przewijać, zdjęcia i inne tam perypetie moje. <laughs> Perypetie wyprawowe. E, I, no i takim życiem rodzinnym, tym, tym co, co właśnie gdzieś tam e, towarzyszy mi. Towarzyszy mi w tym moim projekcie życia. Właśnie zastanawiam się też, może ktoś ma jakiś pomysł. Zastanawiam się na, nad zmianą nazwy owego Instagrama, bo biały kadr gdzieś tam powoli już odchodzi w niepamięć. Chciałbym, żeby to był jakiś, nie wiem, zastanawiały mnie takie nazwy jak przejęcie nazwy moich warsztatów, czyli Neverending Road. Zastanawiało mnie projekt Życie i jeszcze kilka jakichś tam innych podobnych rzeczy. Także jak macie jakieś pomysły, bo też możecie wpaść na coś, co gdzieś tam się ze mną jakoś wam kojarzy, to śmiało piszcie. <laughs> Ten, przyjmę do rozpatrzenia. Tak jeszcze wracając do tego Instagrama i tego, strasznie nie podoba mi się to, w jaki sposób, może nie całe social media, bo są różne kanały e, tego, tego medium socjalnego, <laughs> takie jak TikTok, e, właśnie Instagram, e, platforma X i pełno jest tego jeszcze, <laughs> jest jeszcze pełno innych tego podob- tym podobnych rzeczy. Bardzo nie podoba mi się, że Instagram idzie w tą stronę takiego zagarniania z każdej platformy. Co udało się innym, to bierzemy do nas. I, i przez to, że e, zbierają i próbują e, na siłę wsadzać w e, ten, ten, to swoje źródło komunikacji takie socjalnej, te wszystkie nowinki z innych programów, zapomnieli tak naprawdę, do czego był stworzony Instagram, jakie były jego początki i, i wywalili to już praktycznie z, z Instagrama. Jest to kolejny TikTok już na ten moment, wypchany bzdurnymi treściami, które nie mają dla mnie wartości. Pełno <laughs> strasznych rzeczy się tam dzieje. Co chwilę ktoś chce ci coś wcisnąć. <laughs> No i mówi, pełno też ludzi, którzy mówią ci, jak masz żyć. <laughs> <laughs> Jak, jak takie rzeczy słyszę, to czuję, że zamykam się w sobie. <laughs> Żartuję oczywiście. Ale no niestety jest przesyt, przesyt takich treści, które są mocno popularne i sposobu przekazu, który jest mocno popularny i zaczerpnięty z innych platform. To jest coś, co strasznie odrzuca mnie od Instagrama ostatnimi czasy. Więc e, mój Instagram ciągle pozostaje taki, jak, jak był na początku. Nie wprowadzam tam żadnych nowinek. Myślę, że od tego, od takich form wideo, e, krótszych, dłuższych jest jednak dla mnie YouTube i, i ta platforma jest gdzieś tam dla mnie. <laughs> Nieważne, już gadam bzdury. Dobra, myślę, że najważniejsze, co chciałem wam przekazać, to przekazałem. E, pochodzimy sobie jeszcze po lesie trochę i wracamy do domu, do rodziny. Także na razie. Hej. Dobra, najważniejsza rzecz, ostatnia, którą chciałem wam dzisiaj powiedzieć, to że niezależnie co w życiu robicie, nieważne co, co chcecie robić i na jakim etapie życia jesteśmy, jesteście, to bierzcie z tego garściami. Cieszcie się tym, co jest. Eksplorujcie. Niekoniecznie to musi być już wasz etap końcowy. <laughs> Zawsze wszystko można zmienić, zawsze można zrobić coś nowego w życiu i po prostu bawcie się tym, cieszcie się tym, czerpcie z tego. I, i cieszcie się tymi małymi elementami, które w tym wszystkim są. Także to wszystko. Na razie. Hej.